Czy rozwiązania Synology nadają się do biznesu? Osobiście widywałem różnego rodzaju NASy Synology w serwerowniach moich klientów i przyznam, że byłem do nich dość sceptycznie nastawiony. Czy słusznie? W końcu urządzenia Synology to nie tylko małe NASy pod telewizor, ale też spore, a przede wszystkim wydajne rozwiązania, które według producenta dobrze sprawdzą się także w bardziej wymagających warunkach. Dziś przyjrzymy się nieco bliżej rozwiązaniom kierowanym właśnie do biznesu. W pierwszej części materiału pokażę, jak rozbudować standardowego NASa o kartę z interfejsami 10 gigabit SFP+ i moduł z dyskami SSD NVMe oraz skonfigurować komunikację z wykorzystaniem protokołu iSCSI. W drugiej części pokażę, jak rozwiązania Synology, a przede wszystkim dostarczane wraz z nimi aplikacje, mogą wpłynąć na poprawę bezpieczeństwa firmowych danych zarówno w kontekście sprawnego wykonywania i odzyskiwania kopii zapasowych, jak i walce z atakami ransomware. Postaram się, abyście po obejrzeniu tego odcinka wiedzieli, czym kierować się przy wyborze tego typu rozwiązań, w jakich scenariuszach mogą się one sprawdzić i jak wykorzystać najlepsze narzędzia i aplikacje, które są z nimi dostarczane. Brzmi ciekawie? To zaczynamy! Cześć, ja mam na imię Marcel, jestem konsultantem i właścicielem w itonline.pl, gdzie pomagamy w doborze rozwiązań IT oraz ich najlepszych dostawców. Na moim kanale znajdziecie materiały z obszaru sieci komputerowych, technologii data center czy pracy w branży IT, więc jeśli interesują Was te tematy, pamiętajcie o subskrypcji kanału, odwiedzeniu mnie na Instagramie i zapisaniu się do mojego newslettera. Jak pewnie się domyślacie, partnerem dzisiejszego odcinka jest firma Synology, która nie tylko udostępniła mi sprzęt potrzebny do realizacji materiału, ale przede wszystkim przekazała nagrodę w postaci cieszącego się bardzo dobrymi opiniami routera RT2600AX. Jak go zdobyć? Dowiecie się za chwilę. Aha, ważna rzecz, jeśli z jakiegoś powodu nie obejrzeliście poprzedniego materiału o serwerach NAS Synology, tych bardziej do domu, zróbcie pauzę i koniecznie go zobaczcie. Jest tam wiele podstaw, których nie będę dziś poruszał, ale pewne elementy będą do nich nawiązywały. Wiecie, jaki jest najważniejszy warunek, aby sprzęt mógł pracować w firmowej serwerowni? Tak, musi być głośny. Jak słyszycie, jest dość głośno, także dziękuję Wam serdecznie. Synology nadaje się do pracy w środowisku firmowym. To wszystko na dziś. Dzięki, do zobaczenia. A tak na poważnie, to faktycznie model, który trafił do mnie na testy, jest dość głośny, ale głównie przy starcie. Urządzenie RS3618XS oparte jest o niewielką płytę główną, na pokładzie której znajdziemy czterordzeniowy procesor Intel Xeon, 4 gniazda pamięci RAM i 2 gniazda PCI Express. Na tyle urządzenia znajdziemy 4 porty 1 gigabit Ethernet, parę portów USB oraz interfejsy do podłączenia dodatkowych półek z dyskami. Sprzęt ma łatwo wymienialne wentylatory, co akurat uważam za spory plus, bo te z czasem mogą się po prostu zużyć. Oczywiście nie jest to jakaś zaawansowana i wydajna jednostka, ale wiecie co? Na potrzeby dzisiejszego materiału spróbujmy to macierz nieco rozbudować o elementy, które przynajmniej w zakresie komunikacji i przechowywania danych zwiększą jej wydajność. W tym celu zainstalujemy kartę z interfejsami 10 gigabit SFP+ dla usprawnienia i przyspieszenia połączenia iSCSI, a dodatkowo zainstalujemy na specjalnej karcie dwa dyski SSD NVMe, które posłużą jako cache zapisu i odczytu. Montaż karty sieciowej nie różni się niczym od takiego, jaki znamy z PC-ów. Odkręcamy śrubkę, usuwamy śledzia, montujemy kartę i z powrotem przykręcamy. Instalacja karty z dyskami wymaga najpierw ich zamontowania na karcie, przykręcenia radiatora i dopiero instalacji w serwerze. Potem zostaje zamknięcie obudowy, podłączenie kabli Twinax lub wkładek SFP+ i gotowe, można odpalać maszynę. Przejdźmy do konfiguracji połączeń iSCSI. Schemat mojego środowiska jest dość prosty. Mamy NASa Synology, który przez porty 10G będzie udostępniał zasoby, przełącznik z interfejsami SFP+ oraz serwer, na którym zainstalowany jest hypervisor VMware ESXi. Zacznijmy może od przełącznika, który łączy ze sobą macierz Synology z serwerem. W realnym środowisku dobrą praktyką jest zastosowanie do połączeń iSCSI dwóch dedykowanych switchy, ale w środowisku testowym odseparujemy od siebie ruch osobnymi VLANami. Na switchu tworzę VLANy 41 i 42 oraz odpowiednio je nazywam. Następnie przypisuję utworzone VLANy do wybranych interfejsów. Ponieważ połączenie iSCSI konfiguruję na interfejsach 10G, warto zmienić MTU, które domyślnie wynosi 1500, na tak zwane Jumbo Frames, a więc wielkości 9000 bajtów. Ważna sprawa, pamiętajcie, że jeśli zmieniacie MTU na jednym urządzeniu w ścieżce, należy to zrobić również na pozostałych. W tym przypadku także na interfejsach hosta oraz NASa. Przejdźmy do konfiguracji hosta. Dla pewności sprawdzam, czy interfejsy 10G są poprawnie widziane przez hypervisor. Następnie dla każdej ścieżki tworzę osobny vSwitch. Można to też zrobić na jednym vSwitchu, ale na pewno nie jest zalecane użycie tego domyślnego. Ja tworzę dwa vSwitche, ustawiam MTU na 9000 i przypisuję odpowiednie interfejsy fizyczne serwera. Następnie przechodzę do utworzenia wirtualnego interfejsu VMkernel, a przy okazji tworzę nową portgrupę, wybieram odpowiedni vSwitch, konfigurację MTU oraz najważniejsze, ustawiam adres IP. Oczywiście czynność powtarzam dla drugiego interfejsu, przypisując mu drugi vSwitch, portgrupę i przewidziany IP. Kolej na konfigurację interfejsów oraz utworzenie LUN-a po stronie Synology. Pierwszym krokiem jest nadanie adresacji IP interfejsom karty sieciowej, którą zainstalowałem. Zwróćcie uwagę, że cały czas posługuję się różnymi podsieciami w zależności od VLANu, w jakim komunikacja będzie się odbywała. Oprócz adresu IP ustawiam oczywiście MTU na 9000 i to wszystko, jeśli chodzi o konfigurację interfejsu. Oczywiście czynność powtarzam dla drugiego portu, przypisując mu adres IP odpowiedni dla jego podsieci. Po zapisaniu konfiguracji uruchamiam aplikację SAN Manager, w której wybieram utworzenie testowego LUN-a. Wykorzystam założony wcześniej wolumen, a rozmiar zasobu ustawiam na 500 GB. Pozostawiam protokół iSCSI, bo taki przecież jest cel. Zatwierdzam domyślne opcje w obszarze dostępu do utworzonego LUN-a i akceptuję całość. Po chwili widzimy informację na temat nowego zasobu oraz adres IQN dla iSCSI. W celu zestawienia połączeń iSCSI między hostem a macierzą wracam do ustawień hypervisora, gdzie w sekcji Storage w zakładce Adapters należy włączyć iSCSI i wpisać jeden z adresów IP, jakie ustawiłem dla portów Synology. Dzięki automatycznemu wykrywaniu host widzi wszystkie interfejsy po stronie macierzy i zapisuje je na swojej liście. Ostatnim krokiem jest utworzenie Data Store z wykorzystaniem przygotowanego wcześniej LUN-a. Zaznaczając wykorzystanie całej przestrzeni, uzyskujemy zasób o pojemności 500 GB, a więc taki, jak zaplanowaliśmy. Skoro mamy już utworzony Data Store, włączymy dla niego cache w postaci zainstalowanych wcześniej dysków SSD NVMe i uruchomimy na naszym nowym współdzielonym zasobie testową maszynę wirtualną. W celu konfiguracji cache wchodzimy w Storage Manager, w sekcji HDD SSD wybieramy zarządzanie dostępnymi dyskami, a następnie utwórz cache SSD, wybieramy wolumen oraz zaznaczamy utworzenie cache dla zapisu i odczytu. Następnie definiujemy poziom RAID, określamy dyski, ustawiamy przestrzeń i całość zatwierdzamy. Po chwili cache jest utworzony, a dla naszej storage puli widzimy wykorzystanie zarówno dysków pojemnościowych, jak i tych działających jako cache. Ponieważ miałem już VM-kę z Windowsem, utworzyłem jej kopię i przerzuciłem do utworzonego zasobu. I to w zasadzie wszystko. Można teraz stawiać kolejne maszyny wirtualne, a jeśli do dyspozycji mielibyśmy więcej serwerów, wykorzystać możliwości współdzielonej macierzy w obszarze ich wysokiej dostępności, łatwego przenoszenia pomiędzy hostami czy równoważenia obciążenia pomiędzy nimi. Przejdźmy do drugiego bardzo ważnego obszaru, w którym rozwiązania NAS znajdują szerokie zastosowanie, a więc bezpieczeństwa danych. Systematyczne wykonywanie kopii zapasowych, a przede wszystkim możliwość ich bezproblemowego odzyskania chyba jeszcze nigdy nie były tak istotne. Mam tu na myśli wszelkie scenariusze związane z przypadkowym usunięciem danych, awarią infrastruktury czy jej niedostępnością. No właśnie, o braku dostępu ważnych danych, co może być efektem na przykład ataku ransomware, również sobie powiemy. Nie będę wdawał się teraz w jakieś szczegóły, ale przedstawię Wam, jak w podstawowy sposób zabezpieczyć dostęp do samego serwera NAS oraz jak wykorzystać dostępne narzędzia od Synology w celu zabezpieczenia naszych cennych danych. Jeśli chodzi o poprawę bezpieczeństwa naszego serwera, zdecydowanie warto na bieżąco instalować pojawiające się aktualizacje. Zaleca się również wyłączenie domyślnego konta administratora oraz utworzenie kont funkcjonalnych. Jest to raczej oczywiste, ale przypomnę też o stosowaniu silnych haseł. Zalecana jest też konfiguracja wbudowanego firewalla oraz w przypadku łączenia się z zewnątrz używanie do tego szyfrowanego połączenia. Aha, podwójne uwierzytelnianie z wykorzystaniem smartfona także nie zaszkodzi. Jednym z popularniejszych obszarów zastosowania serwerów NAS jest wykorzystanie ich jako repozytorium do backupu. I bardzo dobrze, bo zazwyczaj nie potrzebujemy do tego bardzo wydajnych i wysoko dostępnych macierzy i NASy po prostu dobrze się tu sprawdzają. Oczywiście zazwyczaj jest to jedynie repozytorium danych, a więc miejsce, gdzie nasze kopie są przechowywane, a za wykonywanie backupu odpowiedzialny jest dedykowany system. Synology poszło jednak o krok dalej. W nieco wydajniejszych maszynach możemy zainstalować bezpłatne rozwiązanie do wykonywania kopii zapasowych w postaci narzędzia Active Backup for Business. Wbrew pozorom jest to dość rozbudowana platforma, która pozwala na wykonywanie kopii zapasowych stacji końcowych, serwerów i maszyn wirtualnych, tworzenie obrazów całych stacji, czyli tak zwany bare metal, zapewnia też możliwość odzyskiwania danych dla użytkowników przez prosty portal, Umożliwia też uruchomienie zabezpieczonej jednostki bezpośrednio z poziomu NAS-a, co do tej pory mogliśmy spotkać w rozwiązaniach raczej klasy Enterprise. Jeśli chodzi o konfigurację backupu z wykorzystaniem Active Backup for Business, ta, mimo możliwości ustawienia naprawdę zaawansowanych scenariuszy, nie powinna nikomu sprawić problemu. Po uruchomieniu narzędzia należy oczywiście wskazać cel, a więc maszynę, której backup chcemy wykonać. Ja wybiorę VM-kę z Windowsem, która znajduje się na zasobie wystawionym po iSCSI. Po określeniu nazwy wskazuję folder, w którym kopia zapasowa zostanie zapisana. W tym przypadku nie będę włączał kompresji, wyłączam też dodatkowe opcje, a następnie określam harmonogram oraz tzw. Retention policy, czyli kiedy kopie będą wykonywane i ile wersji będzie przytrzymywanych wraz z upływem czasu. Określam jeszcze uprawnienia i gotowe. Backup wybranej maszyny wirtualnej właśnie się wykonuje. Nieco inaczej wykonamy backup stacji roboczej. Tutaj weźmy na cel również maszynę wirtualną, ale potraktujemy ją jako zwykłego peceta. Zgodnie ze wskazówką pobieramy agenta Active Backup for Business oraz oczywiście go instalujemy. Następnie wskazujemy NAS, na którym działa aplikacja do backupu oraz potwierdzamy połączenie. Po tym zabiegu nasz Windows pojawił się w aplikacji i możemy skonfigurować harmonogram oraz pozostałe parametry wykonywania jego kopii zapasowych. Przywracanie kopii zapasowej można wykonać na kilka sposobów. Do odzyskania konkretnych plików lub folderów najlepiej wykorzystać specjalne narzędzie, za pomocą którego możemy przejrzeć strukturę kopii naszego systemu oraz wskazać i ściągnąć konkretne pliki. Bardzo ciekawie wyglądają natomiast możliwości odzyskiwania całych obrazów. W przypadku maszyn wirtualnych możemy je oczywiście przywrócić do określonego środowiska wirtualnego lub robić instant restore do Virtual Machine Managera. No właśnie. Za pomocą Virtual Machine Managera możemy odpalić system bezpośrednio z naszego NAS-a. Wygląda to trochę jak tworzenie maszyny wirtualnej, bo określamy ilość procesorów, pamięci RAM, przestrzeni dyskowej, sieć, kilka dodatkowych parametrów i gotowe. Możemy uruchomić VM-kę wykorzystując RAM i procesor naszego serwera Synology. Oprócz tego możemy oczywiście zainstalować i uruchomić na przykład małą VM-kę z Windowsem na potrzeby konkretnej aplikacji w oddziale naszego biura, gdzie nie mamy dedykowanego hosta. Dla mnie bardzo fajna funkcjonalność. Spróbujmy jeszcze zabezpieczyć nasze pliki przed ich utratą lub szyfrowaniem, na przykład wskutek ataku ransomware. Wykorzystamy do tego narzędzie Snapshot Replication. Ważny jest tu fakt, że kopie migawkowe po ich wykonaniu są jedynie do odczytu, a więc ich zawartości zaszyfrować już nie można. Z poziomu DSM mamy udostępniony folder o nazwie Turbo Ważne Dane, w którym znajdują się oczywiście turbo ważne dane. Po przejściu do narzędzia Snapshot Replication widzimy udostępniony zasób. Wykonamy snapshota tego katalogu, odpowiednio go nazywając. Po wykonaniu snapshot jest widoczny na liście. Oczywiście kopii migawkowych nie muszę wykonywać ręcznie, tylko jak w przypadku backupu można zaplanować ich uruchamianie w określonym harmonogramie. Przeprowadzimy teraz naszą mini symulację ataku ransomware.
Z poziomu stacji roboczej, która korzysta z udostępnionych plików, zaszyfruję moje turbo ważne dane. Wykorzystam tu narzędzie iXcrypt. Jak widać, dane są teraz zaszyfrowane i nie mam do nich dostępu. To samo oczywiście z poziomu DSM-a na naszym serwerze. W normalnym scenariuszu nerwy, płacz i wymiana złotówek na bitcoiny, które będziemy musieli przelać niedobrym hakerom, a w nadziei, że dostaniemy klucz do odszyfrowania naszych ważnych danych. Ale my jesteśmy spokojni, mamy przecież snapshota naszego katalogu. Wybieramy naszą kopię, przywracamy stan naszego zasobu z czasów wykonania migawki i jak widzimy, nasze turbo ważne pliki znów są we właściwym formacie. A my jako administratorzy nie dość, że nie straciliśmy pracy, przypominam, że nasze dane były turbo ważne, bo były to pliki naszego prezesa z jego ostatniej wycieczki all inclusive do Egiptu, to jeszcze możemy iść do niego po premię. No dobrze, a co w sytuacji, gdy z jakiegoś powodu stracimy dostęp do naszego NAS-a, bo na przykład był pożar lub nie udało się go obronić przed atakiem ransomware, czy jest jakaś szansa na odtworzenie danych? Tutaj przydać się może jeszcze jedno narzędzie, a więc Hyper Backup. Wykorzystując tę aplikację możemy m.in. wysłać wybrane kopie naszych plików do preferowanej przestrzeni w chmurze publicznej. Może być to usługa od Google'a czy Amazona lub usługa C2 Storage, a więc chmura Synology. Biorąc za przykład C2 Storage, możemy w łatwy sposób wybrać i ściągnąć interesujące nas pliki, które wcześniej zostały tam wysłane za pomocą Hyper Backup. Nic nie stoi również na przeszkodzie, aby kopie zapasowe plików, które znajdują się w zasobach wybranego dostawcy, ściągnąć na inną macierz Synology, jeśli z jakiegoś powodu utracilibyśmy dostęp do tej podstawowej. Wspominałem na początku, że portfolio rozwiązań Synology przeznaczonych dla biznesu jest dość szerokie. Podstawową serią do ogólnego zastosowania są modele XS i XS+. Nie wdawając się w szczegóły, sprzęt różni się głównie wydajnością, ilością zatok na dyski oraz możliwościami rozbudowy o dodatkowe półki dyskowe. W wyższych modelach znajdziemy też wbudowane porty 10 gigabit czy wspomniane redundantne zasilacze. Seria FS zaprojektowana jest do pracy z dyskami SSD, a więc technologii All Flash. Tutaj każdy model ma nadmiarowe zasilanie i interfejsy sieciowe 10 gigabit. Oczywiście wydajność urządzeń też jest odpowiednio wysoka. Najmocniejsze, a zarazem najbardziej zaawansowane są urządzenia serii SA i UC. Te pierwsze, oprócz dużej wydajności, mogą obsłużyć całkiem spore ilości dysków, a platforma serii UC zaprojektowana jest niemal wyłącznie do wydajnego serwowania danych blokowych i bardzo szybkiego failoveru w przypadku awarii jednego z kontrolerów. No dobrze, przejdźmy do krótkiego podsumowania i odpowiedzi na pytanie, czy warto sięgać po storage od Synology do zastosowań w biznesie. Moim zdaniem tak, ale w określonych scenariuszach. Rozwiązania Synology będą zdecydowanie dobrym wyborem dla małych i średnich firm, nawet jako storage podstawowy. Wtedy oczywiście warto wziąć pod uwagę rozwiązania z redundantnymi komponentami szybkimi interfejsami 10 lub 25 gigabit i dyskami SSD jako te pojemnościowe lub przynajmniej służące jako cache. Nie bez znaczenia będą tu również narzędzia i aplikacje, które dostajemy niejako w pakiecie z wybranym NAS-em. Będzie to szczególnie istotne dla mniejszych klientów, dla których zewnętrzne pakiety oprogramowania, np. do backupu, będą stanowiły dodatkowy koszt. Jeśli chodzi o duże środowiska, tutaj rozwiązania Synology mogą śmiało posłużyć jako repozytorium do backupu, macierz zapasowa, czy po prostu jako serwery plików. Omawiane dziś NASy dobrze sprawdzą się też w rozproszonych środowiskach, jak na przykład oddziały firmy, które wymagają lokalnej przestrzeni dyskowej. Nie zdążyłem dziś powiedzieć, ale dzięki narzędziu Synology Central Management możemy sterować wieloma urządzeniami z poziomu jednej centralnej jednostki. Przejdźmy do tego, na co wszyscy czekali, a więc do konkursu. Przypomnę, że do zgarnięcia jest router Synology RT2600AC. Co trzeba zrobić, aby go zdobyć? Zadanie jest dość proste, ale składa się z trzech kroków. Pierwsze dwa zajmą Wam dosłownie moment, przy trzecim warto poświęcić chwilę. Aha, i będzie Wam potrzebne konto na Instagramie. Pierwszym warunkiem jest oczywiście subskrypcja mojego kanału oraz kanału YouTube Synology Polska. Drugim krokiem jest zaobserwowanie mnie oraz Synology Polska na Instagramie. Jak mówiłem, drobnostka. Trzecim, najważniejszym zadaniem jest odnalezienie i polubienie konkursowego posta na moim Instagramie i napisaniu w komentarzu pod nim, kto jest według Was najlepszym lub po prostu Waszym ulubionym polskim tech youtuberem i dlaczego. Ważne, aby osoba ta miała konto na Instagramie, bo trzeba ją oznaczyć. No i oczywiście nie mogę to być ja. Wszystko jasne? Router powędruje do osoby, która oprócz subskrypcji i obserwacji napisze najciekawszy komentarz pod postem konkursowym i oznaczy w nim ulubionego twórcę, który porusza tematy technologiczne na YouTubie. Zabawa potrwa około 2 tygodni od publikacji tego materiału, ale dokładny termin jest w opisie. Tak samo jak linki do kanałów i kont oraz krótkiego regulaminu naszego konkursu. Trzymam kciuki i liczę na Wasze komentarze pod postem konkursowym, z których wybiorę ten najciekawszy. To wszystko na dziś. Trzymajcie się, cześć!